Są to osoby związane z naszym miejscem zawodowo, emocjonalnie bądź z przypadku. To ludzie o bardzo zróżnicowanych sytuacjach życiowych, o rozmaitych losach, wybierających to miasto ze wszystkich możliwych powodów. Marzy nam się powrót do takiego niegdysiejszego kosmopolitycznego wizerunku stolicy. Może uda nam się też przypomnieć, że Warszawa to od dawien dawna tolerancyjnie otwarte miasto, a może jest zupełnie inaczej.
Państwu przybliżyć trochę Łemków. Zainspirował nas do tego nasz kolega.
Łemkowie to nazwa, która utarła się w pierwszej połowie XIX wieku na pograniczu łemkowsko-bojkowskim. Odmiana liczby pojedynczej brzmi poprawnie Łemkom w rodzaju męskim i Łemkini w rodzaju żeńskim, a nie jak błędnie wymawia wielu ludzi Łemek i Łemka. Oni sami początkowo nazywali się Rusinami, natomiast przezwisko wzięło się od często wypowiadanych w ich słowie łem, słowa łem w znaczeniu tylko. Po latach używania przezwisko to weszło do literatury naukowej i popularnej, rozpowszechniając jednocześnie Łemków jako grupę etniczną polską.
Przemieszczali się na drodze przez tereny dzisiejszej Ukrainy z ludami ruskimi, ponieważ utożsamili się tam wyznaniowo. Na terenie dzisiejszej Polski migracje wołoskie wkroczyły na przełomie XIV i XV wieku.
Etniczną, do której przynależność podczas przeprowadzonego w 2002 roku Narodowego Spisu Powszechnego Ludności i Mieszkań zadeklarowało 5850 osób, obywateli polskich, w tym w województwie dolnośląskim 3082, małopolskim 1580, lubuskim 784, podkarpackim 147, zachodniopomorskim 66. Ta niewielka grupa dzieli się na tych, którzy uważają się za odrębną mniejszość narodową oraz tych, którzy identyfikują się jako grupa etniczna narodu ukraińskiego.
Wszystkimi wszystkie pokolenia minęły.
A kiedy się dowiedziałeś o tym, że jesteś Łemkiem?
W wieku 10 lat zacząłem wychodzić z rówieśnikami i wtedy zauważyłem, że mówię inaczej niż oni.
Jakie są zwyczaje kultury Łemków?
Mamy takie zwyczaje jak śpiewy łemkowskie, potrawy, na przykład kisielica podawana na Boże Narodzenie i jest taka zasada, że każdy każdego toleruje.
A praktykujecie jeszcze?
Tak, praktykuję dalej język, potrawy i utrzymuję znajomości.
A masz jeszcze wielu znajomych Łemków?
Mam kilka znajomych.
Czy Warszawa sprzyja rozwojowi innych kultur, chociażby Łemków?
Tak, sprzyja. Przy ulicy Miodowej w Warszawie mieści się jeden z najstarszych kościołów grekokatolickich łemkowskich.
Czy różnice kulturowe sprawiają Ci czasami jakieś problemy?
Tak, ale jak byłem mały, bo rówieśnicy przezywali mnie Łemek i to mi przeszkadzało.
Pochodzenie narodu żydowskiego bardzo dokładnie zostało opisane w Starym Testamencie. Rodowód Izraelitów ściśle związany jest kolejno z osobami Abrahama, Izaaka i Jakuba. Pierwsze udokumentowane wiadomości o pobycie Żydów w Warszawie pochodzą z początku XV wieku. Świadczą o dobrze już wtedy rozwiniętym życiu wspólnoty, zajmującej się przede wszystkim handlem, lichwą i medycyną.
Losy Żydów w czasie II wojny światowej były tragiczne.
Sukcesywnie wydawano zarządzenia dyskryminujące i szanujące ludność żydowską. Wielu z nich padło ofiarą Holokaustu, czyli masowego mordu Żydów. Historia placu sięga początku XVII wieku, kiedy był po prostu niezabudowaną przestrzenią na rozstaju dróg prowadzących do Zamku Ujazdowskiego, wsi Służewiec i Starego Miasta. Od połowy XVII wieku stał się placem targowym, złożonym wówczas z jurydyki nazwanej od nazwiska właściciela Jana Grzybowskiego Grzybową. Przez lata wygląd placu nabrał nowego charakteru w drugiej połowie XIX wieku, gdy po 1861 roku zbudowano kościół pod wezwaniem Wszystkich Świętych projektu Henryka Marconiego.
Dobrze, teraz chcielibyśmy Państwu zaprezentować jeszcze jeden film. Będzie to wywiad z trójką młodych ludzi. Opowiedzą nam o tym, jak znaleźli się w Polsce, dlaczego tu przyjechali. Powiedzą nam, co im się podobało, co było dla nich bardzo trudne. Będzie to Czeszka, z którą się skontaktowaliśmy dzięki Centrum Czeskim w Warszawie. Ksiądz z Hiszpanii, który teraz jest księdzem w kościele Świętego Augustyna oraz Białorusinką, która jest moją koleżanką. Także serdecznie zapraszam.
Jen triga triste trigal.
333 stříbrných stříbreček stříkalo přes 333 stříbrných střech.
Szczebrzeszynie, Chrząszcz, Niżniej Trzcinie.
Byłem na rekolekcjach we Włoszech przez cały tydzień. I na tych rekolekcjach, gdy zjechaliśmy się z całego świata, na ostatni dzień się trafiło do seminarium przez losowanie. Czyli po prostu było tak, że podchodziłem do koszyka i wyciągnąłem kartkę, gdzie była napisana Polska.
No, z początku tak, oczywiście, wszyscy się śmiali, jak rozmawiam, ale nie widziałam żadnego słowa. A, widziałam dziękuję bardzo, do widzenia, jak przyjechałam do Warszawy, to wszystko, naprawdę. Ale potem jakoś tak szybko, szybko zaczęłam się uczyć tego polskiego, ze wszystkimi zaczęłam rozmawiać i tak już łatwo mi było.
Mieli albo polski dom, albo polskie wykształcenie. Ja byłam się jedyną Czeszką, to znaczy ciągle byłam parę stępów za nimi, nie? I ciągle musiałam się starać tam, na przykład na pierwszym wykładzie gramatyki profesor Racławska tam rozpoczęła mówić w języku polskim, ja nie zrozumiałam jednego słowa, o czym gada, jaki syntaks, jaka fleksja, co to znaczy.